Witam was z tej strony Alex. Dzisiaj pierwszy odcinek serii o G T A. No to tak, zaczniemy początkiem. Chciałbym wam pokazać cieka-, y, ciekawe, ciekawe, y, informacje o G T A i o różnych ciekawostkach. Y, na razie sam nagrywam, ale będę, przewiduję, że będzie ze mną mój partner do filmów. Nie myślcie sobie, że partner jako chłopak. Kolega, przyjaciel i będziemy razem kręcić. Ten pierwszy filmik kręcę akurat sam. Dobrze, zaczynamy. Oj, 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 oj. Okej. No, jak widzicie, już jestem trochę przygotowany. Aha, chcę dodać, że to jest mój pierwszy filmik, więc proszę o nieminusowanie i całą resztę. <clears throat> No to tak. O, to jest kod na policję, A E Zaknij. Sorki. No to zaczynamy.
Hey, what's going on, man?
Dobra, jeszcze zerknę na mapkę, pozwolicie. Mam dojechać tutaj.
It's me and you.
No to ja sobie polecę, żeby wam nie przedłużać. To ja polecę. O właśnie. To mi chodziło. Aha, y, ten pierwszy filmik to wstęp do odcinków, czy jakoś tak. Ten pierwszy odcinek dedykuję zakorkowanej ulicy. O, prawie, za chwilkę będziemy na miejscu. No tak, chwila zderzenia. Lądować się nie nauczyłem i chyba będę musiał wyjść z samochodu. To jeszcze nie ta ulica, nie patrzcie, bo tu się akurat mało dzieje. Pokażę wam ulicę, gdzie się dużo dzieje. Dobra, muszę jakieś sobie załatwić autko, albo po prostu polecę tam Rocketmanem. Lepiej by było samochodem. No to tak, o, mam tu jakiś już. Aj, ten też wybuchnie, aj, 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 aj. No to weźmiemy sobie, o, na przykład, o, tej. Aha, yy, powiem wam, kto będzie drugą osobą, z którą będę nagrywać. To będzie Korzen X D.
Dobra, wpisałem kod, tylko żeby jeszcze się dostać stąd by było gites, ale będzie ciężko. Dobra, wydostałem się fuksem, będę jechał pod prąd, bo tu już raczej nigdzie nie zajadę. Dobra, jedziemy. Aha, yy, yy, chodzi mi jeszcze o odcinki o Margonem. O, na przykład Exp na demonach albo jeszcze inne, no nie? Chcę wam się zapytać, czy byście byli chętni, żebym zrobił takie filmy. Oczywiście powiem od razu wprost, że tego filmiku i w ogóle nagrywania filmików nie robię dla yy, minusów, łapkowania, subskrypcji. Po prostu, żebyście sobie pooglądali, zobaczyli, czy fajne, czy się opłaca, żeby robić, czy nie opłaca się, żeby nie robić.
Can anybody in this state drive?
Itp. i tak dalej. No to tak, o Jezu, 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 a! Muszę wyjść tak. O, o Boże.
You hit me, punk.
Ludzie naprawdę nie mogę normalnie jeździć. Dobra, zrobimy to tak, że, że zrobimy, żeby to było jakoś, miało ręce i nogi. Zaraz. O, jest, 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 jakiś samochód, biorę cię. Wysiadaj mi z auta, ja muszę, ja potrzebuję, ja tu kręcę filmik, człowieku.
Yeah, you think C J a bitch, huh? Get that thing off
Dobra. I jesteśmy na miejscu, określenie ten właśnie pod mostem. Postawię sobie samochód, no powiedzmy na środku ulicy. Odejdę, kawałek dla bezpieczeństwa. Oni sobie tam stoją. Policzę sobie hmm, do dziesięciu. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. I teraz zerknę sobie tam, no i, i dzieje się, co się dzieje. Trochę pomogę im, o, żeby już było jakoś. Ajajajajaj, przejechali. No to tak, jak widzicie, trochę tu tego jest. O, tak, o i teraz trzeba poczekać. Tu też poczekamy, zrobimy tak, bo tu z dwóch stron tak można zrobić. Aj, mogli mnie przejechać. No i jak widzicie, robią się korki. Ajajajajaj, ja się odsunę, bo jeszcze mnie... No, tu będą wybuchać teraz auta. Ogólnie sami widzicie, że się robią korki, nie?
No, widać, że się <laughs> robią korki. Oj, ja chyba tam trochę odejdę. Yy, tak, no to na, w tym filmiku to tyle. Dziękuję, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Możecie nie łapkować, jak wam się nie podoba. Ja tego nie robię dla łapku, łapek i w ogóle. Robię to po prostu, żebyście sobie pooglądali, zobaczyli, czy fajne to. No to to tyle. Aha, yy, pozdro dla Korzona X D i oceniajcie i opisujcie, czy wam się podoba, czy nie, czy opłaca mi się robić filmik z Margonem, czy opłaca mi się robić dalej z G T A. O, oczywiście to jest filmik na próbę. No, widać, są korki. Dobrze, no to jeszcze raz, subskrybujcie, oceniajcie. Na wstępie do tego słowa mówię, że nie musicie tego robić, róbcie to z własnej woli. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie, opisujcie i mówcie, czy opłaca się robić filmik z Margonem. To tyle, na razie, czołem, cześć.